Zacięty bój.
Ojcze? Ojcze? Już idę. Zaczekaj na mnie! <laughs> Widzisz, jak opanowałem latanie? A ile nabrałem sił, zobaczysz! Ruszam do Lodolandii rzucić wyzwanie tej bece śniegu Arktosowi! Hej, Arktosie! Stawaj do walki! Spróbuj zwyciężyć mój smoczy ogień!
Arktos cię nie słyszy, mój synu.
Jak to nie słyszy? Musi! Przecież jest tutaj. Widzę go w świetle księżyca. Stoi nad urwiskiem i patrzy na nas. Pokażę temu tyranowi, co potrafi mój smoczy ogień! Wolność dla krainy lodów! Hejże, zniknął? Ach, nie został po nim nawet nos z marchwi. Ojcze, czyżby udało mi się doszczętnie zniszczyć Arktosa?
Pośpiech i pewność siebie to źli doradcy, synu. Gdybyś mu się przyjrzał, wiedziałbyś, że to nie Arktos, tylko jeden z jego śnieżnych posągów.
Czemu mnie nie powstrzymałeś?
Twój ogień, synu, to potężna broń. Musisz się nauczyć mądrze jej używać.
Więc nie byłoby rozsądnie zniszczyć Arktosa?
Ja tego dotąd nie uczyniłem. Pamiętaj, że pokonać Arktosa zionąc ogniem to żadna sztuka.
Nie rozumiem tego, ojcze. Ojcze? A, więc to był tylko sen.
Zbudź się wreszcie, śpiochu.
A, to ty, motylku. Cudownie mi się dziś spało.
Och, a ja już od świtu zbierałam nektar.
Nektar. Mmm, od razu czuję smak miodu. Zjadłbym z chęcią trochę na śniadanie.
To samo powiedziała twoja przyjaciółka Milunia.
Milunia! O nie! O!
Och, ta dzisiejsza młodzież ciągle gdzieś pędzi.
O nie, nie ma mowy, Tabalugo. Miodu nie dostaniesz.
Ale Milunia tak go lubi. Dałbyś mi choć odrobinę.
W ulu mamy czas wylęgu. Cały miód jest potrzebny dla młodych pszczółek. Poczęstuj Milunię marchewką.
Znudziła jej się.
Znudziła? Ty i Milunia ostatnio wciąż jecie miód.
Ech, chyba muszę poszukać innego ula. Z życzliwszymi pszczołami.
Jak chcesz. Ale radzę ci, bądź ostrożny. Inne pszczoły mogą okazać się znacznie mniej przyjazne ode mnie.
Syku!
O, już lecę, lecę.
Nigdzie nie widać żadnych pszczół. A, są jednak jeszcze takie, u których znajdzie się chyba zapasik miodu. Przepraszam. O, co je ugryzło? Może pokażą mi drogę do ula. A? Ich rój musi mieszkać gdzieś w tej dolince. Jaka tu cisza. Ciekawe, czy ktoś przede mną odkrył to miejsce. Hmm? La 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 la. O! Zgubiłem je. A cóż to? Wygląda jak miód. Pachnie jak miód i... Mmm, smakuje jak miód. I to najpyszniejszy na świecie. Ha! Stoję akurat pod plastrem. Ech, he. Pszczoły chyba dadzą uszczknąć mi trochę. Miód i tak przecież kapie na ziemię. A? Au! Czemu mnie żądlicie? Przestańcie! A, a, ojej, uspokójcie się, przestańcie proszę. Dobrze, już nie tknę waszego miodu.
To oduczy tego wścibskiego smoka wykradać mój miód. Dziwię się tylko, że nie przypiekł pszczół swoim smoczym ogniem.
Bo nie chcę wyrządzić im krzywdy.
To dobrze, bo właśnie odkryłem, że ten ich miód bardzo wzbogaca lody.
Wzbogaca lody.
Ty tutaj? Byłem pewien, że wysłałem cię po miód.
Uz uznałem, uznałem, wasza lodowa mość, że lepiej będzie troszkę odczekać.
Odczekać?
Eee, aż pszczoły odrobinę ochłoną. Ostatnie podebranie miodu wytrąciło je z równowagi.
Hmm, zapewne. Czy przyszło ci jednak na myśl, jak zwłoka podziała na mnie? Po miód! A przy okazji schwytaj wreszcie smoka. Doprawdy służba dziś schodzi na psy. Przecież tego smoka odstraszyło kilka małych pszczółek. <laughs> Muszą z nich być naprawdę groźne owady. <laughs> Nie wytrzymam. <laughs>
Krótką masz pamięć, Arktosie. Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni.
Wystarczy, odsuńcie się. Chcę zobaczyć tego pyszałka, który myśli, że może podkradać mój miód.
Nie podkradałem żadnego miodu.
A co masz na nosie? Marmoladę?
Mm.
Dość tego, odfruńcie! I proszę więcej dyscypliny.
Miód sam skapnął mi na nos.
A ciebie pewnie wiatr zaniósł na drzewo.
Nie, ja...
Myślisz, że dam się nabrać na bajeczki kogoś, kto należy do świty Arktosa?
No, żaden smok nie podporządkowałby się Arktosowi.
Smok?
A szczególnie ten tutaj.
Który?
Ja.
Jestem smokiem.
Ty? <laughs>
Hmm, spójrzcie na moją paszczę, skrzydła, ciało pokryte łuską. Mają je tylko smoki.
I zielone nietoperze, i latające żaby!
Chwileczkę! Potrafię zionąć ogniem.
<laughs> Udowodnij to.
Dobrze.
No i?
O.
Ktoś tu dymi jak komin.
Widać, ten upadek z drzewa przytkał mi przewody.
Nie wysilaj się, jesteś naprawdę pocieszny. <laughs> Ten Arktos powinien cię lepiej przeszkolić.
Nie przysłał mnie <coughs> Arktos. O, o. Wierzycie, że jestem smokiem?
Zgoda, zgoda, jesteś smokiem, ale jakimś karłowatym.
Karłowatym.
Tak, wszystkie smoki, o których słyszeliśmy, były ogromne, na przykład Tyrion Wielki.
Ja jestem Tabaluga, syn Tyriona.
Akurat. Ha, kłamiesz w żywe oczy.
Smoki nigdy nie kłamią.
Ha, naprawdę jesteś Tabaluga, syn Tyriona? W takim razie wita cię Bzunhilda, królowa dzikich pszczół.
A.
Niech ci się tylko nie przewróci w głowie, jeszcze nas wcale nie znasz.
Czy to jest sposób, by was lepiej poznać?
Owszem, specjalny dla smoków.
Wobec tego rezygnuję. Utknąłem.
Pomóżcie mu!
Nie mogę tu zostać na zawsze!
Mam nadzieję, Tabalugo, że mnie nie zawiedziesz.
Jak ja się stąd wydostanę?
Dowiesz się w swoim czasie, a na razie jesteś tu, by dowiedzieć się czegoś o dzikich pszczołach i o miodzie.
O to mi właśnie chodziło.
Przyjmuję to wyjaśnienie, chodź ze mną. Poznasz nasze robotnice.
Czy to te pszczoły, które uwijają się wśród kwiatów?
Tak, i żebyś wiedział, że na tym wygrały. Hej, panny!
Co wygrały?
Nektar i pyłek kwiatowy, życiodajny pokarm, jest niezastąpiony, a ten rocznik wyślemy na konkurs rojów.
O, czy pyłek wchodzi w skład miodu?
Daje zdrowie i siłę. No spójrz tylko, nic dziwnego, że Arktosowi tak zależy na naszym miodzie.
Więc Arktos.
O, tu mamy żłobek. Te maluchy właśnie się wykluły.
Ja też wyszedłem z jaja.
Musiało być spore. O, idzie niania.
Te dzieci wcale nie są podobne do pszczół.
A jak ty wyglądałeś, jak się wyklułeś?
Naprawdę chwytają za serce. Ta malutka jest rozkoszna, pocałuj ją.
Ja... E...
Nie płacz już, smok bardzo cię lubi, tylko jest nieśmiały. Weź ją, nianiu, zbliża się pora karmienia.
E, urocze maluchy.
Ach, żeby tak znów być larwą, żadnych trosk, żadnych zmartwień.
E, wspominałaś coś o Arktosie.
Cii, bo wystraszysz dzieci. Opowiem ci wszystko po drodze do głównego ula. Arktos odkrył nasze gniazdo i wysłał swego sługę, by wykradł nasz miód. Moi strażnicy sądzili, że ty też jesteś szpiegiem.
Zachowałem się nierozważnie.
Arktos tylko posmakował miodu, a złodzieja wzięłyśmy bez litości na żądła. Chyba pojął, że lepiej z nami nie zadzierać.
Masz ci los, znowu pszczoły. Te wstrętne, kłujące stworzenia.
Więc czemu się nie przebrałeś, tylko występujesz w służbowym stroju?
Bo zawsze go noszę.
Ja mój też, ale mój jest żądłoodporny.
Obyś miał rację. Jego lodowa mość chce pławić się w miodzie. Dobrze, że tym razem dysponujemy tajną bronią. Wszystko gotowe do ataku? Zbliżamy się do celu. Rozpylić lód!
A cóż to pada? Och, jakie zimne!
Hmm? Zaczekaj.
Strzał w dziesiątkę!
Ach. O nie!
Jeszcze jedna salwa!
A potem pomiót.
To Arktoplan!
Trzymać ogień! Niedźwiedzie gotowe?
Gotowe.
O.
Pomiód, koledzy!
Jak zimno! Cała zdrętwiałam.
Chłopaki, mam miód!
Hej, sakwy pełne miodu!
No właśnie, domyślałem się, że to będzie łatwe zadanie.
Górę i zmykamy!
Mam nadzieję, że Arktoplan nie będzie cały się lepił.
Za to nie dam głowy, Jakubie. Nasze łapy ociekają miodem.
Więc radzę wam je oczyścić, nim staniecie przed Arktosem, bo traficie do sali triumfu.
Dobrze, w porządku. Co za niewdzięczny typ. Mm. Ach, pyszności miodek.
Tak, nasza zdobycz naprawdę powinna ucieszyć jego oziębłość.
O, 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 nareszcie rozwiązałem problem wyjścia i wejścia. Ale za późno, żeby ścigać tamtych. Pewnie pszczołom przyda się moja pomoc. Tego się obawiałem.
Uratował nas ogień i ty, Tabalugo, dzięki temu, że własnym ciałem zasłoniłeś wejście podczas ich ataku, co osłabiło napór lodu. Widzę, że was, smoki, żadna siła nie zmoże.
Właściwie ja...
Tabalugo!
O?
Tabalugo!
Tu jestem!
Ach, od rana wszędzie cię szukam. Na szczęście spostrzegłam dym. Zapomniałeś, że zaprosiłeś mnie na śniadanie?
Jesteś trochę za mała na szpiega Arktosa.
Ja miałabym być szpiegiem?
Królowo, przedstawiam ci moją przyjaciółkę Milunię.
<laughs> Żartowałam, choć właściwie Arktos i jego sztuczki to nie temat do żartów.
Arktos? A co on znowu zbroił?
Nie ma czasu na wyjaśnienia, Miluniu. Arktoplan lada chwila może tu wrócić.
Właśnie, potrzebny nam plan działania. Tylko jaki?
Cóż, mam pewien pomysł, który może okazać się skuteczny.
Ehm, smok?
Owszem, Jakubie, smok. Kazałem ci go przywieźć, ale go tu jakoś nie widzę. Gdzie go masz?
A smoka? Ja też go nie widzę. Być może wrócił do domu, wasza oziębłość, ale poza tym moja misja zakończyła się całkowitym sukcesem i nie urządliła mnie ani jedna pszczoła.
Nie obeszłoby mnie nawet, gdybyś wrócił kolczasty jak jeż. Czy przywiozłeś miód?
Mnóstwo, wasza lodowatość! Niedźwiedzie, wystąp!
<laughs>
Szybciej, nie ociągać się! Ich nieśmiałość w obliczu waszej najwyższej lodowatości nie powinna dziwić.
Oczywiście, to zrozumiałe, że budzę lęk poddanych. No, czekam. Nie widzę żadnego miodu.
Oto on, mości Arktosie.
To wszystko?
Tak jest, najjaśniejszy panie.
Mieli pełne sakwy miodu. Widziałem na własne oczy.
Nie chcieliśmy tego, ale stało się.
Czyżbyście zjedli mój miód?
O, panie, nie wyobrażasz sobie, jaki był pyszny, a jaki kruchy był sam plaster, a na nim te gęste, pachnące krople niewysłowionej słodyczy.
Jakubie!
Och, to nie moja wina. Błagam, nie zamrażaj mnie, najjaśniejszy panie.
Więc powiedz, kto wpadł na ten głupi pomysł, żeby posłać niedźwiedzia po miód?
E, wasza oziębłość. E,
Przestań bawić się ze mną w ciuciu babkę, podejdź, nie zamrożę cię!
Och, dzięki, wasza łaskawość, dzięki.
Ale jakby nie było, ktoś musi wrócić po miód.
I to mam znowu być ja! O nie!
Tak, ale polecisz bez niedźwiedzi, towarzyszyć będą ci foki.
Kiedyś sądziłem, że moja funkcja na dworze zapewni mi ciche, spokojne życie. Anonsowanie gości, polerowanie starych sreber. No cóż, być może pszczoły jeszcze nie odtajały, lecz dla pewności utłuczcie trochę lodu! O nie, nie!
Spróbuj nas złapać!
Pszczoły znalazły sobie nową dziuplę, a niech to! Czemu ja zawsze muszę mieć pecha? To wszystko wina tego smoka! A!
Czy wszystkie otwory są zasłonięte?
Tak, Tabalugo.
Ognia! O, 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 och, takie ewolucje nie są w moim guście.
Uderzmy na nich!
Sądzę, królowo, że warto poczekać.
Skończcie te błazeństwa na linach. Mamy zdobyć miód. Tym razem, gdy znajdziemy się nad dziuplą, skaczcie! Powtórzę lot, ale skaczecie we trójkę, albo czeka was powrót do domu przed oblicze jego lodowatości.
Teraz!
Och, nie zwisajcie jak worki, zróbcie coś! O, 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 ach, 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 zejdźcie ze mnie! O, o.
Ukłucia pszczelich żądeł są prawie tak piekące jak smoczy ogień.
Damy im taką nauczkę, że nigdy tu nie wrócą.
O, au, ach, au, ach, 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 szybko, wszyscy do dział, zasypać ich lodem! Ach.
Koniec z przebrzydłym lodem. Mm. Koniec z rzucaniem lodu na spokojne pszczoły.
Och, och, to nie dla mnie. Zabieram się stąd. Och, ach, ach, au, ach, nie zniosę tego dłużej. Muszę uciekać. Zrzucę część ładunku i wtedy arktoplan nabierze szybkości. Och, och, och.
Udało nam się.
Nie nadążamy za wami.
A? Nie martw się, odholujemy ich tylko i wracamy.
<laughs> Takie latanie to ja rozumiem.
Mam nadzieję, że tego sługusa czeka to, na co zasłużył.
Skoro pozbyłem się tych mściwych bestii, powinienem pomyśleć, co powiem jego oziębłości. A ty nie otwieraj dzioba, bo ciebie też mogę się pozbyć. No.
No, no, to by nie było zbyt ładne.
Zostaw mnie. Nie wtrącaj się.
Aha, to nie koniec naszych porachunków. Jeszcze nie.
Do wszystkiego zmusił mnie Arktos. Wycierpiałem swoje. Użądlenia palą mnie żywym ogniem.
Jak Arktos zamieni cię w sopel, z pewnością poczujesz ulgę.
O, zamrozi mnie.
Oczywiście, przecież ci nie podziękuję za rozbicie arktoplanu.
A, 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 niczego nie rozbiłem. A, a,
Nie wydaje ci się, że trzeba ich ratować?
Nie. Poczekaj chwilę.
o, o, na to nigdy nie znajdę usprawiedliwienia. Najlepiej będzie, jeśli weźmiemy sobie urlop.
Ani słowa uchu. Nie chcę słyszeć żadnych bzdur o tym, kto się śmieje ostatni.
Nawet mi to przez myśl nie przeszło.
Ani miodu, ani arktoplanu, a Jakub jeszcze uważa, że może od tak pójść na urlop. To ponad moje siły.
Pięknie się spisałeś, Tabalugo. Nie tylko nas ocaliłeś, ale znalazłeś nam idealne miejsce na ul. Tu już nam nikt nie zagrozi.
I pomyśl, jak sprytnie zapomniałeś, że mamy razem zjeść śniadanie.
A co w tym sprytnego?
Nie rozumiesz? Gdybyś pamiętał o naszym śniadaniu, nie spotkałbyś dzikich pszczół. <laughs> I nie siedzielibyśmy tu teraz z nimi, jedząc ten wspaniały, pyszny miód.
Um.
Na kolację.
Mm.
<laughs>